Witajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o materacach. Jeśli jesteście na etapie poszukiwania właśnie takiego materaca do łóżeczka, to ja bym chciała zwrócić Waszą uwagę na markę Rucken. Jest to jedna z naszych nowszych marek, są to materace premium. Jeden z takich materacy przykuł naszą szczególną uwagę. Oczywiście wszystkie są fantastyczne, ale ten jest wyjątkowy i chciałam Wam dzisiaj troszeczkę o nim opowiedzieć. W pierwszej kolejności zwrócimy tutaj uwagę na sam pokrowiec. Jest on wykonany z tkanin antybakteryjnych, antyalergicznych. Fantastycznie będzie chłonął wilgoć, szczególnie w pierwszym roku życia, gdy jest jej niewiele, tak naprawdę nie potrzebujemy tutaj nawet maty ochronnej. Dodatkowo mamy tutaj zamek, który odpinany jest na całej długości z jednej i z drugiej strony. Jeśli z tej strony zamoczy nam się powłoka, możemy ją dać do prania, natomiast na tej dziecko może sobie spokojnie leżeć. Element, który przykuł naszą największą uwagę, to mata 3D. Na początku rozwoju dziecka będzie to fantastyczne rozwiązanie, ponieważ jeśli dzidziuś nie potrafi jeszcze podnosić główki, a lubi spać na brzuszku, większość z Was ma obawy, że może się troszeczkę przydusić. Tutaj mamy grubą matę, która idealnie oddycha i w 100% rozwiąże ten problem. Drugim ważnym elementem są pianki, z którego dany materac jest wykonany. Tutaj mamy pianki premium HR35, które zapobiegają odkształcaniu. Dlatego materac pozostanie w tej pozycji, nie będzie miał żadnych wgłębień, które wpływają na kształt kręgosłupa Waszego maluszka. Materac Aero jest usztywniany ze wszystkich czterech stron. Warto zwrócić na to uwagę, ponieważ na etapie rozwoju dziecka, gdy zaczyna ono stawać i wędrować dookoła łóżeczka, jest ryzyko, że taki materac się ugnie i nóżki wpadają pomiędzy szczebelki. Tutaj to rozwiązanie gwarantuje, że do takich sytuacji nie dojdzie. Jak już wcześniej wspomniałam, materac posiada fantastyczną wentylację i nie chodzi tylko o tą główną warstwę, ale właśnie o te kanaliki, które tutaj mamy z każdej strony. Dzięki czemu dziecko nie będzie się pocić, z tym mamy zazwyczaj największy problem, dzieci nie śpią w nocy, pocą się, to wynika właśnie ze słabej jakości materaca. Tutaj jest to zrobione idealnie. Wszystkie te otwory, które tutaj widzicie w tym materacu, są zintegrowane z innymi produktami tej marki. Więc jeśli kupujecie taki materac, dodatkowo kupując klin, zapewniacie dziecku idealną wentylację. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam Was serdecznie do Cieszyna, gdzie nasi sprzedawcy pomogą wybrać Wam odpowiedni materac do potrzeb Waszego dziecka.